Rzeczowym projekt budżetu na 1995 rok, a augustowscy radni po wielogodzinnej debacie, w której ścierały się wszystkie racje stanu i racje społeczne, uchwalili go głosami następującymi. 19 radnych było za, 3 wstrzymało się od głosu, a 2 było przeciwko. W budżecie na 1995 rok dochody planowane wynieść mają 10 951 671 zł, a wydatki 11 617 171 zł, oczywiście tych nowych. Źródłem pokrycia zakładanego niedoboru w wysokości 665 500 zł będą nadwyżka budżetowa uzyskana w roku ubiegłym w kwocie około 65 500 zł i pożyczka 600-tysięczna, o którą miasto i zarząd skutecznie zabiegało w Narodowym i Wojewódzkim Funduszach Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Augustów spłacać będzie pożyczkę zaciągniętą w 1993 roku w wysokości 120 tysięcy złotych ze środków nadwyżki budżetowej z roku poprzedniego. Plan dochodów na bieżący rok zwiększono o kwotę 750 tysięcy starych złotych w wyniku uchwalenia przez Radę Miejską wyższych niż proponował Zarząd Miasta stawek podatku od nieruchomości. To tak zwana powierzchnia związana z działalnością gospodarczą. Przypominamy, że chodziło o zwiększenie stawki tego podatku o 50 groszy za metr kwadratowy.
Według zatwierdzonego budżetu wydatki miasta w 1995 roku podzielone zostały na gospodarkę komunalną 21,5%, mieszkaniową 2,8%, oświatę i wychowanie 41,2%, kulturę i sztukę 3,7%, ochronę zdrowia 3,3%, opiekę społeczną 13,9%, kulturę fizyczną i sport 1,4%, turystykę i wypoczynek 0,4%, administrację państwową i samorządową 8,4%, dofinansowanie zadań gospodarczych 3,1%, różne rozliczenia pozostało 0,3%. Razem stanowi to 100% tegorocznego augustowskiego budżetu. Uchwalono także głosami 22 obniżenie ceny skupu żyta do wysokości 15 zł za 1 kwintal, co będzie stanowić podstawę obliczenia podatku rolnego za pierwszą połowę 1995 roku. Również jednogłośnie zobowiązano zarząd miasta do wystąpienia z wnioskiem do wojewody suwalskiego o przekazanie na rzecz mienia komunalnego gruntu stanowiącego własność Skarbu Państwa położonego przy ulicy Tytoniowej 13, to połowa gruntu dawnej bazy Augustowskiego Przedsiębiorstwa Budowlanego. Zatwierdzono także plan przychodów i wydatków Miejskiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na rok bieżący. Z funduszu tego sfinansuje się bardzo ważne miejskie zadanie. Co będzie źródłem dochodów? No przede wszystkim podatki od nieruchomości, udział również podatków od osób fizycznych i dochody z majątku gminy.
Był również, naszym zdaniem, nawet niesympatyczny punkt w programie obrad, kiedy na niewłaściwej stronie zaatakowano system opłacania zarządu miasta, twierdząc, że jest to sprawa publiczna. No wydaje nam się, że taką rzecz powinno załatwiać się wewnątrz zarządu miasta i dlatego było to niesmaczne, ale budżet został zatwierdzony.
Budżetu miasta na rok 95. Proszonych za podniesienie ręki i zagłosowanie. Kto jest za? 19 osób. Kto jest przeciw? 2 osoby. Kto się wstrzymał? 3 osoby. Uważam, że uchwała w sprawie uchwała nr 10/54/95 Rady Miejskiej w Augustowie z dnia 8 lutego 1995 roku w sprawie budżetu miasta na rok 95 została uchwalona. Wchodzi w życie z dniem dzisiejszym, z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 1995 roku. Dziękuję Państwu za sprawne załatwienie tego punktu.
O najważniejszych zamierzeniach wynikających z założeń budżetu na ten rok rozmawiamy z burmistrzem miasta Leszkiem Cieślikiem. Na co będą przeznaczone pieniądze na te najważniejsze rzeczy, które pan i zarząd miasta chcecie w bieżącym roku wprowadzić w życie w Augustowie?
Głównie przede wszystkim chciałbym tutaj powiedzieć, że większość środków, które są ściągane czy zbierane w postaci podatków od mieszkańców Augustowa, idzie przede wszystkim na kontynuowanie inwestycji. Głównie chodzi tu o infrastrukturę w zakresie kanalizacji, w zakresie wodociągowania, ale nie tylko. Ale te inwestycje są najważniejsze, bo co prawda budżet ma Ponad 10 milionów nowych złotych wydatki i czasami wśród mieszkańców, ale nie tylko, nawet wśród radnych były wątpliwości, że w pozycji na przykład oświata i wychowanie ta pozycja wysuwa się na pierwsze miejsce w wydatkach i pochłania jak gdyby połowę budżetu, niespełna połowę budżetu. Chcę jeszcze raz po prostu podkreślić. Wydatki na oświatę to są w dwojaki sposób finansowane. Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, to szkoły są finansowane przez subwencję oświatową, która wynosi około, finansuje te wydatki w 90%, a tylko 3% budżetu miasta jest przeznaczona na dofinansowanie oświaty. Nie wiadomo jak oczywiście na koniec roku się te wydatki zamkną, ale sądzę, że one nie będą po prostu większe, a ten rok pozwoli nam przyjrzenie się, jak ta szkolnictwo, administracja szkolna funkcjonuje. Już na dzisiaj można po prostu powiedzieć, że z tego, że szkoły zostały przejęte, w pewnym sensie kurator przekazał jakieś tam środki na oddłużenie, głównie na rzecz naszych tutaj spółki, Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. To są jak gdyby też pewnego rodzaju korzyści, bo to obciążały te przedsiębiorstwa, te zadłużenie obciążało te przedsiębiorstwa.
W Augustowie będą w bieżącym roku rozpoczynane, jednocześnie kontynuowane bardzo ważne dla miasta inwestycje. Te, które będą odwadniać miasto i te, które będą powodować, że mieszkańcom żyć się będzie z roku na rok coraz lepiej. Sprawa ta jak zwykle wzbudza cały szereg kontrowersji w myśl zasady, dlaczego ta ulica, dlaczego ta dzielnica. Bardzo prosimy na ten temat o wypowiedź.
Oczywiście, pewnie, że zawsze takie powiedzmy, czy ta ulica, czy ta ulica, może to budzić kontrowersje, bo to dotyczy konkretnego człowieka, konkretnych ludzi na konkretnej ulicy. Natomiast zarząd miasta, przyjmując plan inwestycji na 95 rok, musiał brać pod uwagę nie tylko chęci, a chęci są duże, ale możliwości finansowania i jeszcze obwarowane pewnymi
No nawet restrykcjami, prawda?
Restrykcjami, które wynikają z tego, że dysponentem funduszy, na przykład Funduszu Ochrony Środowiska, ten fundusz gwarantuje ewentualne udzielenie pożyczki, ale pod warunkiem na wykorzystanie określonego zadania i nawet wskazuje takie po prostu zadanie. Dlatego taka kontrowersyjna może powiedzmy sprawa, która i na Radzie, i na spotkaniu z mieszkańcami wynikała, to kolektor do dzielnicy Lipowiec. Ale wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska został właśnie zaakceptowany na pożyczkę i konkretnie na to zadanie, na zadanie do dzielnicy Lipowiec. I takie są warunki umowy tej pożyczki. Dlatego jeżeli zarząd przyjął określoną tutaj kierunek inwestowania, brał pod uwagę nie tylko te możliwości, nie tylko chęci, nie tylko chęć przypodobania się, jak gdyby powiedzmy, danej dzielnicy, danemu mieszkańcowi, tylko możliwości finansowania, skorzystania z finansowania z zewnątrz, bo jak
No jest to dosyć interesująca forma pożyczki.
i korzystna ze względu na to, że jest to 0,2 kredytu refinansowego, czyli na dzisiaj to jest około 7,3% i oczywiście jeszcze z możliwością umorzenia w 50% po zrealizowaniu inwestycji. W terminie oczywiście trzeba pewne warunki po prostu spełnić. To jeżeli zostanie zrealizowana w terminie, to oczywiście można to wywnioskować o umorzenie.
Panie burmistrzu, a co mają wobec tego robić ludzie, którzy zbierali pieniądze, zakładali komitety? No na co mają w tej chwili liczyć, oprócz tego, że powinni liczyć na siebie?
Oczywiście takich komitetów społecznych jest dużo, ponad 50. I miasto, ja w swoim wystąpieniu na Radzie Miejskiej i na spotkaniu z mieszkańcami deklaruję, że te komitety wszystkie widzimy. Widzimy i w miarę możliwości, jeżeli na przykład zostanie umorzony kredyt w 50% z Narodowego Funduszu, to te środki mogą być przeznaczone właśnie na doinwestowanie tych czynów inwestycyjnych. Ale jeżeli jest 50 komitetów, jeżeli to jest Rząd wielkości, no dużo, dużo przekraczający możliwości budżetu miasta, całego budżetu miasta, więc wszystkie te inwestycje nie mogą jednocześnie być zrealizowane. Ale jeżeli dzisiaj skorzystamy ze źródeł zewnętrznego finansowania, a jak Państwo wiecie, już sprzedawać nie za bardzo jest co w Augustowie, więc tu tylko jest możliwość tylko z podatków lub ze źródeł zewnętrznych. Zewnętrznych znowu obwarowanych pewnymi kryteriami.
Czyli zarząd miasta i pan jako jego przewodniczący, jako burmistrz będziecie myśleć, żeby konsekwencją swoją wielu ludziom zaspokoić i ich żądania i zadowolić ich, no niestety, ale życiowe potrzeby.
Wznawiam, proszę Państwa, obrady po przerwie. Przechodzimy do punktu siódmego naszych obrad. Punkt siódmy dotyczy rozpatrzenia wniosku Augustowskiego Forum Turystycznego
My przyjęliśmy, ja w swoim wystąpieniu przyjmuję takie założenie, że do inwestycji, jeżeli chodzi o kolektory, wodociągi, czyli tą podstawową infrastrukturę, trzeba podejść przez całą kadencję.
odnośnie podziału Komisji do Spraw Kultury i Oświaty, Sportu i Turystyki na ewentualne dwie komisje i podjęcie uchwały w tej sprawie. Proszę bardzo, czy w tej sprawie są jakieś głosy?
I uważam, jeżeli wysiłki, takie będą wysiłki zarządu, moje osobiste też, jak do tej pory, pozyskiwania źródeł zewnętrznych, myślę, że jest to do zrealizowania w ciągu kadencji. Dlatego nie obiecuję niczego, że to już dzisiaj zostanie zrobione, bo to jest na dzisiaj niemożliwe takie obiecywanie i kłamałbym po prostu.
Jest, a wnioskodawcy jako osoby nie ma, tylko jest to pismo, które
Życzymy trudnego przedzierania się przez tą niełatwą sprawę, dziękując panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
tutaj do nas było skierowane przez Augustowskie Forum.
Była to rozmowa z burmistrzem miasta Augustowa, Leszkiem Stanisławem Cieślikiem podczas sesji, na której uchwalono budżet miasta uzdrowiska na 1995 rok.
Tutaj to pismo brzmi tak, to podpisał oczywiście pan Dyjus. Augustowskie Forum Turystyczne zwraca się słowem do pana i pan